Jak wiele znasz kobiet, które mają wspaniałe relacje, wspaniałe życie z pasją? Witam Cię serdecznie, Agnieszka Przybysz, pionierka coachingu w Polsce i ekspert relacji, autorka wielu książek. Poznaj sekret kobiecej mocy, jak mieć życie, które pokochasz, przechodząc przez porażki do sukcesu. Zapewne odczułaś wiele zmian, jakie miały miejsce w ostatnich miesiącach, a także w ostatnich latach. A może jesteś w trakcie wielu zmian w różnych obszarach swojego życia i jednocześnie. Zastanawiasz się, jak sobie poradzić, z czego czerpać źródło siły, inspiracji, gdy czujesz, że masz jej właśnie teraz za mało. Skąd zyskać dodatkową moc do zmian? Jakie są nieuniknione dla Ciebie zmiany? Dla Ciebie, dla nas wszystkich. Jeśli chcesz nauczyć się radzić sobie z tym, co określasz jako porażki lub rozczarowanie w życiu osobistym lub zawodowym, przy tym być wspaniałą, silną, atrakcyjną kobietą. Mężczyzn też to wielokrotnie dotyczy, umówmy się, miłe panie. Chcesz zachować poczucie własnej wartości i wewnętrznego bezpieczeństwa, bez względu na to, co dzieje się w Twoim życiu teraz. Chcesz przebudzić w sobie 5 mocy, które drzemią w Tobie od dawna. Chcesz robić to, co kochasz i być za to świetnie wynagradzana. Chcesz mieć więcej odwagi, motywacji i poczucia, że kroczysz właściwą drogą, podejmujesz słuszne decyzje i wybory, które doprowadzają Cię do upragnionego sukcesu. Cokolwiek sukces dla Ciebie oznacza. Czy też więcej czasu dla rodziny, spokój umysłu, satysfakcja zawodowa, pomoc ludziom, integrując jednocześnie rozwój osobisty i duchowy na miarę obecnych czasów, jeśli to jest dla Ciebie ważne. A ufam, że tak, że rozwój jest dla Ciebie ważny. Zostaw teraz imię i najlepszy mail w oknie na tej stronie. Otrzymasz od nas bezpłatny dostęp do materiałów audio i do spotkania online, gdziekolwiek mieszkasz, by poznać, jak mieć życie, które pokochasz, jak przejść od porażki do sukcesu. Kliknij teraz na przycisk Chcę otrzymać dostęp teraz i powiadom swoje przyjaciółki na Facebooku. Szanuję Twoją prywatność i to, w co wierzysz. Znajdziesz tu bezcenną inspirację, by cieszyć się życiem z pasją. Ponadto otrzymasz informację o najbliższym wydarzeniu, tylko dla kobiet, na którym warto być.